Witam, z tej strony Czechu Szejby z redakcji Weazel News. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z dyrektorem Departamentu Sprawiedliwości, panem Michaelem Rossem. Witam bardzo serdecznie.
No, witam, dzień dobry.
O czym pan nam chce powiedzieć?
Może zaczniemy od samego początku. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Michael Rose, piastuję stanowisko dyrektora, a zarazem sędziego w stanie San Andreas. No cóż, moi drodzy, spotkaliśmy się tutaj, abyście wy mogli poznać pracę w naszym mieście, jak ona wygląda, z czym ona się wiąże, ogólnie z czym wiąże się praca w całych strukturach Departamentu Sprawiedliwości. Mam nadzieję, że dzisiejszy wywiad z panem Czechem będzie wam się przyjemnie słuchać, oglądać i będziecie wszyscy zainteresowani późniejszą pracą w naszych szeregach.
Miejmy taką nadzieję. Dobrze, a może nam pan powiedzieć na samym wstępie, jak wygląda pana codzienny dzień? Oczywiście jako pracę sędziego mam na myśli, nie jako pana dyrektora. Do tego kiedy indziej przyjdziemy.
Może zacznijmy od tego, że każdy dzień jest inny. Każdy dzień sędziego, może powiedzieć, jest szczególny na swój sposób, ponieważ jednego dnia możesz nie wiedzieć, co możesz włożyć ręce, następnego dnia możesz pomyśleć o tym, że może chcesz na jakieś wakacje wyjechać. Lecz niestety pracujemy w stanie, gdzie rzeczy zmieniają się z dnia na dzień i <laughs> nie wiemy, co tak naprawdę będziemy robić dnia kolejnego. Nie mamy takiego stricte dnia, że się zajmujemy tym samym. To jest codziennie spotykają nas nowe rzeczy, codziennie spotykają nas nowe osoby, nowe sprawy, więc nie jestem w stanie się określić, jak wygląda mój tak szczególnie mój dzień.
A może pan określić, ile tak średnio trafia spraw w ciągu tygodnia?
Niestety na liczbach nie mogę tutaj polegać, ponieważ te liczby są różne. Tak samo nie chciałbym podawać szczegółów, jeżeli chodzi o sprawy toczące się w naszym stanie, ponieważ większość spraw jest albo tajna, albo wiadomo, osoby, które toczą te sprawy, nie chcą, żeby one wychodziły na światło dzienne, więc niestety takie liczby muszę pozostawiać w naszych rękach.
A może pan nam powiedzieć, jaki najczęściej typ rozpraw jest tutejszy w sądzie? Czy to są bardziej cywilne, czy karne?
Mi się wydaje, że przeważają tutaj sprawy cywilne. Nasze społeczeństwo jest na tyle bezpieczne, policja w naszym stanie funkcjonuje w sposób należyty, więc sprawy karne tutaj są naprawdę bardzo rzadko.
A jak chodzi o sprawy cywilne, to większość spraw jak wygląda? To są bardziej, nie wiem, jakieś kłótnie w małżeństwie, czy jakieś walka na przykład o podatki?
Mi się wydaje, że szczegóły, jeżeli chodzi o typy rozpraw, z jakiego powodu i tak dalej, również zostawimy w rękach Departamentu Sprawiedliwości.
A jaka jest taka różnica prowadzenia spraw karnych a cywilnych z punktu widzenia sędziego?
Oczywiście chyba główną taką różnicą jest bezpieczeństwo. Osoby, które są na rozprawie karnej, są to osoby niebezpieczne, które w każdej chwili mogą narazić siebie bądź osoby, które są na widowni sali, na jakiekolwiek niebezpieczeństwo. A sprawa cywilna jest z reguły sprawą, gdzie dwie osoby próbują dowieść swojej racji i takie niebezpieczeństwo w rzadszym stopniu występuje.
Dobrze. A jak pan się przygotowuje na przykład do rozpraw?
Nie da się przygotować do rozprawy z racji na to, że na każdej rozprawie może cię spotkać coś innego albo może cię coś zaskoczyć. Rozprawy tak jakby rządzą się swoimi prawami, jeżeli chodzi o przebieg rozprawy. Człowiek może być przygotowany na wszystko, ale okaże się, że w trakcie rozprawy coś wyjdzie i co zmieni tak diametralnie tok postępowania, co zmieni wszystko. Główną rzeczą w trakcie rozprawy jest to, żeby być siebie pewnym i główną rzeczą jest to, żeby wiedzieć, co się robi.
A nie może się pan na przykład przygotować do tego, jakie na przykład będą dowody w sprawie, jakie to obrona? Pan nie ma takiej informacji.
Znaczy tak. Wszystko, co ma być dostarczane do rąk Departamentu Sprawiedliwości, musi być dostarczone w wyznaczonym terminie bądź dostarczone w sposób właściwy.
To z tego pan się nie przygotowuje, mam rozumieć? Bo tak rozumiem z pana wypowiedzi.
Czy stricte się przygotowuje? To nie jest tak, że każdy sędzia od razu przed rozprawą bierze sobie, siada do wody i mówi: dobra, znam już wyrok. No i to niestety tak sądownictwo nie działa w naszym stanie. Sądownictwo działa na zasadzie przedstawiania dowodów wraz ze stronami i na podstawie argumentów stron podejmować decyzje z tym związane.
Czyli sędzia zbytnio nie może zobaczyć sobie wcześniej, jak wyglądają dowody w sprawie. Musi wszystko mieć jakby wyłożone na tacy w trakcie rozprawy.
Wszystkie dowody, które są zawarte podczas rozprawy karnej czy cywilnej, muszą zostać przedstawione podczas rozprawy, aby były one ważne w sprawie.
Czy praca sędziego wymaga częstych kontaktów z innymi instytucjami, jak prokuratora czy policja?
Głównym aspektem tego wszystkiego jest to, że wszyscy to są tak naprawdę funkcjonariusze publiczni, którzy mają cały czas ze sobą jakikolwiek kontakt, większy bądź mniejszy. Sąd musi współpracować z prokuratorą czy z policją w sprawach takich między innymi, jak o czym przed chwilą rozmawialiśmy, na przykład rozprawy sądowe. Terminy, dogadywanie się, to jest wszystko to, co sąd musi mieć styczności z prokuraturą czy z policją, ale tylko i wyłącznie takie.
A jakie cechy charakteru uważa pan, że są kluczowe w tej pracy?
Sędzia przede wszystkim musi być bezstronny, zaradny i odpowiedzialny. To czyni sędziego właściwą osobą na właściwym miejscu.
A czy może pan nam powiedzieć właśnie, jak zostać takim sędzią w Departamencie Sprawiedliwości? Trzeba coś umieć, jak to tam wygląda?
Jeżeli chodzi o szczegóły aplikacji na stanowisko sędziego w stanie San Andreas, nie chcę tutaj zdradzać, jak wygląda ścieżka, ponieważ jest to naprawdę ciężki, można powiedzieć, orzech do zgryzienia i naprawdę nieliczni się dostają na owe stanowisko. Tak jeszcze w roli ciekawostki mogę też wspomnieć, że aktualnie do naszego szeregu dołączy pierwsza w mieście sędzina, pani Laura, która będzie siódmym sędzią stanu, dopiero siódmym, przez całe tutaj życie miasta, tak to powiem. Więc patrząc na tą liczbę, mi się wydaje, że można odpowiedzieć sobie samemu, że dostanie się w nasze szeregi, jeżeli chodzi o sądownictwo, jest naprawdę ciężkie.
Siódmym sędzia.
Ale główną oczywiście rzeczą jest się po prostu zatrudnić w Departamencie Sprawiedliwości.
Siódmy sędzia. Może pan nam ich wymienić wszystkie, jeżeli jest to możliwe?
Andreas Mako, Bob Miller, Patrick Murphy, Miguel Pene, Michael Rose, czyli ja, Harry Ashford i aktualnie będzie pani Laura Rose.
A zdarzają się sprawy, które tak szczególnie zapadają w pamięć, nie ze względu na przykład na treść, tylko na nietypowy przebieg.
Tak, oczywiście. Jest naprawdę pełno rozpraw sądowych, które wydają się łatwe. Można powiedzieć, że człowiek wchodzi 25 minut, 35 minut i tak naprawdę wszystko będzie powiedziane i będzie można się rozejść z wyrokiem. Ale wychodzą, tak jak wspomniałem wcześniej, tak można powiedzieć w połowie wywiadu, rzeczy, których nikt się nie spodziewa. Ewentualne dowody, dodatkowi świadkowie. I naprawdę to są rozprawy, które zapadają w pamięci z racji na to, iż w drugą stronę dopada karma.
A czy by mógł pan rozwinąć ten temat bardziej? Jak to na przykład wyglądało na przykładzie jakimś?
Niestety nie mogę zdradzać szczegółów co do przebiegu którykolwiek rozpraw sądowych.
Rozumiem jak najbardziej. A czy widzi pan może jakieś zmiany w prawie lub procedurach, które by ułatwiły codzienną pracę w sądzie?
My wraz z całym składem sędziowskim, jeżeli mamy jakiś pomysł, chcielibyśmy coś wnieść nowego do sądownictwa w Departamencie Sprawiedliwości, nie zwlekamy i natychmiast zgłaszamy ewentualne propozycje do gubernatora, który rozpatruje nasze wnioski w sposób negatywny, ewentualnie pozytywny i wszystko zostaje tak naprawdę wprowadzane. Lecz na ten moment no, nie widzimy nowości, nie widzimy jakichś rzeczy, które by mogły nam pomóc w jakiś znaczący sposób, bądź po prostu są w jakikolwiek sposób potrzebne.
Dobrze, rozumiem. A czy chce pan coś dodać od siebie na sam koniec?
Tak jest. Bardzo dziękuję tutaj za zaproszenie, panie Shelby, do wywiadu, abym mógł reprezentować stronę sądownictwa w naszym Departamencie Sprawiedliwości. Oczywiście zachęcam wszystkim do składania podań, żeby zasilić nasze szeregi. Naprawdę nie liczymy na wasze umiejętności aktualnie. Liczymy tylko na wasze chęci do pracy, chęci do nauki, co jest najważniejsze. Pamiętajcie, z niewolnika nie ma pracownika. Jeżeli wam się odechce, będziecie mogli zawsze złożyć wypowiedzenie, ale warto zawsze spróbować.
Dobrze, dziękuję panu bardzo serdecznie
Dziękuję również.
i do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.